Witam pięknie. Kolejny dzień Codziennie kochaj siebie Louise Hay w mojej wersji Codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dziś mamy 4 październik, a temat brzmi: Wracam do siebie, ciało słucha, serce prowadzi. Moja wersja tekstu. Dzisiaj zaczynam podróż w głąb siebie. Wiem, że przez lata pozwalałam, by świat zewnętrzny dyktował mi, kim mam być i jak mam się czuć. Tłumiłam swoją wewnętrzną kobietę, tę mądrą część mnie, która zna rytm, ciszę i prawdziwe pragnienia. Louise Hay nauczyła mnie, że uleczenie zaczyna się od miłości do siebie, a ta miłość to przede wszystkim słuchanie swojego ciała i intuicji. Moje ciało nie jest maszyną, która ma działać na pełnych obrotach bez przerwy. Jest cykliczne, bez wzlotów i odpoczynku. Dziś deklaruję, szanuję ten rytm. Akceptuję swoją wrażliwość i swoją siłę jako dwie strony tego samego pięknego medalu. Moja intuicja to najczystszy kompas, zaufam mu. Wybieram czułość zamiast pośpiechu. Kocham i akceptuję swoją wewnętrzną kobietę w całej jej sile i delikatności. Przypomina mi to, że prawdziwa moc leży w równowadze, w jednoczesnym akceptowaniu swojej siły i swojej łagodności. Wybieram czułość zamiast pośpiechu, to dosłownie przełożenie idei szanowania swojego cyklu. Kiedy mam ochotę zwolnić, czuję zmęczenie lub potrzebuję ciszy, nie krytykuję się. To głos mojej wewnętrznej kobiety, która prosi o uwagę. A ja dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam jutro.